Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj chciałbym zacząć ten kurs od czegoś takiego prostego. Zacznijmy od różnicy występującej między słowem cyfra a liczba. Niby takie proste i niby tak dawno poznane, ale naprawdę dużo osób myli sobie cyfrę z liczbami. Przedstawię to na podstawie, na początku, zwykłego alfabetu, w którym znajdują się literki. I za niedługo dojdziemy między różnicą a cyfrę oraz liczbę. Tak, żeby nam się zapamiętało to do końca już życia. Otóż widzimy tutaj, mamy taki alfabet, prawda? Taki zwykły. A, B, C, D, E, F, G, H do Z, bez znaków diakrytycznych, czyli O, S, Ł i tak dalej. No i coś takiego, na przykład zaznaczę sobie K, takie pojedyncze, zwie się czym? Literką. To coś to jest zwykła literka. Inaczej można by to było nazwać, że to jest po prostu znak graficzny. Prawda? Ale ja sobie kilka literek zabiorę. K, U, R i S. Kiedy połączę te literki, to powstanie mi co? Tak zwane słowo. Prawda? Powstało mi słowo. Ale wiemy o tym, że na przykład jakbym zabrał samą literkę I, to ona by coś oznaczała, bo możemy powiedzieć pójdę do kina i, podkreślam i, później pójdę do parku. Na przykład zaprosiłem jakąś dziewczynę do kina, prawda? To tak bym powiedział. Czyli i jest tutaj też słowem. Dokładnie jest to spójnik. Spoiwo, bo łączy dwa zdania, prawda? Czyli to coś mimo wszystko też jest słowem. Prawda? I jest słowem, kurs jest słowem. Czyli literki mogą być słowami. Tyle, że nie mogę nazwać, że kurs jest literką, prawda? Nie mogę powiedzieć, że całe słowo jest literką. Ale mogę powiedzieć, że literka jest słowem. No bo i w tym wypadku jest literką i jest też słowem. A teraz przejdźmy do tego w postaci cyfr oraz liczb, bo jest to analogiczne, czyli takie same prawie. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Teraz wypisałem alfabet, który używa się w matematyce. Akurat się przyjęło, że używamy w nim 10 cyfr. 10, prawda? Bo to jest od 1 do 9 i 0 to jest ta jakby cyfra też, prawda? To jest pierwsza cyfra, to jest 0 tak naprawdę. Ok, czyli to coś teraz zwie się nie literką, ale to coś zwie się cyfra. I to coś to jest po prostu znak graficzny. Graficzny, bo jest namalowany. I ja mogę połączyć. Chcę sobie połączyć 8, 9 i 1. I piszę 8, 9, 1. Kiedy połączyłem je, to powstało mi tym razem nie słowo, ale powstała mi liczba. Czyli liczba są to połączone ze sobą tak jakby cyfry, która coś będzie oznaczała tym razem. To nie będzie taki znaczek tylko, tylko ona coś będzie oznaczała, prawda? To oznacza 891 teraz. Ale tak samo możemy sobie zabrać tylko jedną cyfrę. Biorę piątkę. I teraz ja uważam, że to jest 5. I to też jest teraz liczba. Mimo tego, że to też jest cyfra. Czyli piątka sama jest cyfrą, ale jest też liczbą. Natomiast jeżeli łączymy cyfry, a bo przecież możemy to jakby połączyć tylko jedną, czyli w tym wypadku to jest liczba, ale jeżeli połączymy więcej, czyli tak jak na przykład tu, bo to analogicznie jest do tego, co jest u góry, prawda, tak samo, łączymy kilka cyfr naraz, powstają nam zawsze liczby, tylko liczby, bo 891 nie mogę nazwać cyfrą, to już jest tylko liczba. A tak jak się popatrzymy tutaj, no to kurs jest tylko słowem, ale nie jest literką. Natomiast literka jest i słowem, i literką. Tak samo jest właśnie z cyframi oraz liczbami. Także napiszmy sobie to tak, żeby było już zapamiętane na zawsze, że każda cyfra jest też liczbą. Nie każda liczba jest cyfrą. Można by było powiedzieć, że Każda liczba niby większa od 9, ale to tak się, to znaczy każda cyfra większa od 9, ale to nie można tak powiedzieć, bo no, w taki sposób trzeba sobie to zdefiniować, tak, prawda? Każda cyfra jest też liczbą. Nie każda liczba jest cyfrą. No bo 891, jak widzimy, jest tylko liczbą. Nie jest cyfrą, bo ona jest trzema cyframi tutaj, tak jakby, prawda? Mam jedną cyfrę, drugą cyfrę, trzecią cyfrę. I złożenie tych trzech cyfr dało nam liczbę. Tu natomiast mam tylko jedną cyfrę, ale nie składaliśmy ją w więcej, prawda? I to jest analogiczne do tego alfabetu tu u góry. No, czyli to jest taki miły, prosty starcik do naszego kursu algebry. To by było tyle w tej lekcji. Dziękuję bardzo.